Siemaneczko mordeczki, z tej strony ToMaSs, ale przed startem tego odcinka zapraszam Was do kodu promocyjnego ToMaSs, ty dostajecie plus pięć procent do doładowania oraz darmową skrzynkę Milspec, którą możecie sobie otworzyć dosłownie za darmo, potem możecie sobie tego skinka wypłacić na swoje konto. Teraz dostałem U S P warte złoto osiemdziesiąt, takiego oto darmowego skinka za złoto osiemdziesiąt wypłacacie na swoje konto Steam. Ja myślę, że warto. Teraz zapraszam Was do oglądania odcinka. W dzisiejszym odcinku yy, zbieramy sobie piłeczki i idziemy otwierać zdrapki. Zobaczymy, co zdrapki dadzą. Co zdrapki dadzą. I tak, tak z, o, raz, dwa, tak z pięć razy sobie otworzymy. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Mamy dwa i pół. dwa i pół mamy, więc możemy sobie jeszcze pójść na to za trzy dyszki. I tak sobie z pięć razy otworzyć. Raz, dwa, trzy, ale zabiera. Cztery. Tak do pięciu tysięcy polecimy. pięć tysięcy i idziemy na zdrapki. Zobaczymy, jak zdrapki oddadzą w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że fajnie dadzą. Mam nadzieję, że jakoś fajnie, e, jakby fajnie, fajnie by było, gdyby te piłeczki były w miarę opłacalne, bo wiecie, osoby sobie doładowują kaskę, oczywiście z kodem ToMaSs i potem sobie mają takie piłeczki i idą sobie na y, event. Sobie otwierają zdrapki. Właśnie nie wiem, czy generator, czy zdrapki są lepsze. Ale mi się wydaje, że jednak zdrapki lepiej dadzą. Dobra, ale teraz dwa razy się zwróciło, raz za trzysta dostaliśmy, a raz, y, raz sto. Zwróciło się fajnie. Dobra. Ostatni raz. Teraz sprzedamy od razu wszystko. Zaznacz stronę, sprzedaj. Zaznacz stronę, sprzedaj. Sprzedamy sobie to wszystko, żeby kaska była.
No nie mogę zaznaczyć, dobra. To co? Sprawdzamy evencik, widzowie. Sprawdzamy event. Tutaj kilka zdrapek sobie otwierają. Zobacz możliwe nagrody. trzy złote najwięcej można. Chyba. To co widzę. Tak, trzy złote. Czyli dodajecie pięćset punktów i dostajecie skinka za trzy złote. Myślę, że fajnie. Dobra, i łącznie, łącznie dziewięć złotych, no osiem złotych. Teraz zobaczymy, co za tysiąc dostaniemy generatora i zobaczymy, co lepsze jest. I tak, o, tam daliśmy tysiąc. No, generator teraz lepiej dał. Dał za dyszkę, tam mieliśmy osiem. Jeszcze raz zróbmy generator za tysiaczka. Zobaczymy. Za osiem, czyli jakby podobnie, podobnie, strasznie podobnie. Mamy jeszcze raz, dwa, trzy, cztery zdrapki. Otworzymy sobie te cztery zdrapki. Brakuje nam dwudziestu. Szybko otworzymy sobie za dwadzieścia. Tutaj taką oto skrzyneczkę. Przydamy sobie. Idziemy na event. Otworzymy sobie ostatnią zdrapkę, zobaczymy, co się stanie. Po prostu dostaniemy nowe nagrody jakby. No dobrze, otworzyłem. I co teraz? Tu są jeszcze mnożniki, ty widzowie. Jeszcze dwa razy lepiej. Bo są mnożniki, można lepsze dostać. Wygeneruj nowe przedmioty. Tysiaczka dajecie. I nie jest źle. Nie jest źle. Evencik na plus. Bo zdobędziecie sobie, będziecie otwierać, nie dość, że te skrzynki są fajne, bo fajnie oddają. To jeszcze zdobędziecie te piłeczki i pójdziecie sobie na evencik poodbierać. No i co? Ja się z wami żegnam. Na tym kończymy odcinek.